Witajcie, witajcie na kanale Ekwipunek Dźwigany Codziennie, witajcie w E D C Kanciapie, witajcie w naszym nowym studio.
Poczekaj.
Nie mam czapki.
A może założę mikrofon?
I nie mam czapki. Kruca bomba, nie mam czapki. Dzień dobry moi mili i moje miłe, albo moje miłe i moi mili, witajcie w studio E D C Kanciapa. Tak, tak, mamy studio, które jest cały czas w trakcie robienia, ale jesteśmy już coraz bliżej, jak widzicie. Ten film będzie, znaczy, on nie będzie dla was, znaczy on będzie dla was, ale... Bo ten film jest dla waszych lepszych połówek albo gorszych. Idą święta, nie ma czasu... Y, intro?
Intro.
Nie, nie ma czasu na intro, bo idą święta. Idą święta i postanowiliśmy nagrać film poradnikowy dla waszych lepszych lub gorszych połówek, brzydszych lub ładniejszych, z podpowiedziami, czego chce ekwipunkowicz i czego chce ekwipunkowiczka i czego chce włóczyki lub włóczykijanka od świętego Mikołaja. To jest taki nowoczesny list do świętego Mikołaja. Ten początek jest dla was i zaraz, zaraz się ustalimy, kiedy będzie koniec i wtedy możecie zawołać na przykład swoją dziewczynę, albo żonę, albo kochankę, albo męża, albo kochanka i możecie mu puścić resztę, a sami możecie sobie iść zrobić coś zupełnie innego, na przykład, nie wiem, hmm, yy, iść yy, do lasu. Albo możecie sobie coś tam porobić innego, żeby ona sobie albo on mógł w spokoju obejrzeć, zanotować, zresztą wszystko wrzucimy. A, żeby była jasność, żaden z artykułów wymienionych w tym filmie i żaden sklep lub inna działalność gospodarcza wymieniona w tym filmie nie zapłaciła nam za umieszczenie tutaj ich yy, artykułów, niestety. No dobra, to wiadomo już, o czym będzie ten film, to teraz idźcie tam zawołać narzeczoną czy tam żonę, a my tu poczekamy. Co robisz?
Piję kawę.
Nie wiem, ile trzeba potrzeba czasu, zależy jaki kto ma duży dom albo mieszkanie.
To już sobie mogą pauzę włączyć.
A, mogą sobie... Dobra, to, to jak macie duży dom, to włączcie sobie pauzę, a my tu poczekamy. O, dzień dobry! Witaj lepsza połówko ekwipunkowiczka albo ekwipunkowiczki, to zależy. Jeżeli widzisz ten film, to znaczy, że ktoś postanowił wysłać do ciebie elektroniczny list zamiast do świętego Mikołaja. Nagrywamy ten film, ponieważ my wiemy, a ludzie nie wiedzą czasami, bo się ma w domu na przykład połówkę, która lata do lasu albo interesuje się sprzętem E D C. I tak, no właściwie trochę, no ma to hobby jakieś tam dziwne, bo dziwne, no ale ma i skąd tu się domyślić, co można mu sprawić jako prezent pod choinkę, to to jest właśnie film dla was. Pozdrawiamy oczywiście, trochę ślemy też wyrazy współczucia, bo można mieć jakieś normalne hobby, nie wiem, zbieranie znaczków albo kolekcjonowanie motyli na przykład, albo biegaczowatych, ale no jest jak jest życie, to już na to nie mamy wpływu, więc zapraszamy do zapoznania się z naszą listą prezentową na rok dwa tysiące dziewiętnasty. Zadaliśmy pytanie pięćdziesięciu tysiącom ankietowanych.
Nie wypowiedzieli się jednogłośnie, ale no, mamy jakieś propozycje. Myślę, że możemy śmiało stwierdzić, że to będą trafione prezenty. Podzieliliśmy je na kilka grup w zależności od kosztu. Czy wiadomo, że jak się ma w domu włóczykija albo włóczykijankę, to właściwie prezent powyżej pięćdziesięciu złotych nie ma sensu, bo to pewnie i tak ten darmozjad więcej wart nie jest, ale to może jakaś miłość, co jest ślepa czy coś. I mamy prezenty darmowe, prezenty do pięćdziesięciu złotych, prezenty do wartości stu złotych, dwustu złotych i do około pięciuset złotych. Zapytaliśmy ludzi, wypowiedzieli się ludzie, myśmy dopisali kilka rzeczy też od siebie, pomyśleliśmy, że warto i mamy taki przekrój. Zaczynając od prezentów darmowych, które nie wymagają kosztów, często w wypowiedziach przewijał się darmowy prezent, który jest bardzo, bardzo wartościowy, czyli akceptacja. Akceptacja tego dziwnego hobby właśnie, więc nie wiem, no przecież jak się ma w domu takiego ekwipunkowicza, to musi się akceptować te jego wybryki, no bo jak inaczej, to by przecież nie miało sensu. Ale może jesteście na początku tej wyboistej drogi, więc dla ekwipunkowiczów bardzo ważna jest akceptacja tego, co robią, czyli może tam, nie wiem, nie robienie zadym czy coś, jak pakują się w piątek po robocie do lasu. Warte przemyślenia, nie wymaga kosztów, a będziecie mogli lub mogły, właściwie mogły, pewnie w większości, bo spojrzeliśmy na demografię, dziewięćdziesiąt sześć procent nas oglądających to mężczyźni, więc prawdopodobnie będziecie mogły yy, liczyć na wdzięczność. Kolejnym darmowym prezentem, który przychodzi bardzo często ekwipunkowiczom do głowy, jest, może się wiązać z jakimiś kosztami, to kwestia pewnie inwencji twórczej, natomiast też na pewno będzie można liczyć na wdzięczność po tego typu prezencie. Dobra, zaczynajmy na poważnie. Prezenty do pięćdziesięciu złotych. Większość ekwipunkowiczów lubi naszywki. Funkcjonuje nawet na Instagramie taki hashtag jak patchhole. Więc jeżeli na przykład chcecie mu sprawić jakiś drobiazg albo uzupełnić swój główny prezent o jakieś akcesorium edecowe, to dobrym pomysłem jest na przykład zakup naszywek na rzepy. Różnych. Jest milion. Wybierzecie coś, czego jeszcze u niego nie widzieliście na nerce, plecaku albo czapce. Teraz chwilka autoreklamy, ponieważ bardzo dużo ekwipunkowiczów pyta nas wciąż o koszulki i bluzy z logo E D C. Od kilku miesięcy funkcjonuje sklep na Cupsellu nasz. Więc na przykład za cztery dychy można sobie kupić dla ekwipunkowicza koszulkę, albo za nie pamiętam ile, chyba osiem dych czy dziewięć dych można kupić sobie bluzę z nadrukiem E D C i z kilkoma innymi ciekawymi nadrukami. Koniec autoreklamy. Zapraszamy, link też będzie w opisie. Bardzo często przewija się też na przykład temat latarki do kluczy. Za pięć dych można kupić dobrą latarkę do kluczy, ładowaną na przykład przez U S B, na przykład Olighta.
i jeden R bodajże, też link będzie w opisie. Więc latarka do kluczy to zawsze jest dobry pomysł. Plusem też jest to, że nie trzeba się martwić, jeżeli ma już taką, to na pewno nie pogardzi drugą. Bo jak wiadomo, ekwipunkowicze kierują się zasadą two is one, one is none, czyli można y, dublować sprzęt. Bardzo często w wypowiedziach przewija się też butelka, popularna nalgenka. Za mniej niż pięć dych można sprawić swojemu lubemu y, butelkę, co spowoduje, że ograniczy produkcję butelek plastikowych i będzie miał butelkę z szerokim wlewem do y, napełniania powtórnego, wielokrotnego. Bardzo często przewija się i ja się pod tym podpisuję, bo moim zdaniem do pięciu dych to jest najlepszy prezent, literatura branżowa. Na przykład coś ze Starego Wspaniałego Świata, teraz wyszła właśnie nowa książka chyba ze dwa dni temu, więc możecie podpatrzeć. Tak jak na przykład możecie nie zdawać sobie sprawy i przepraszam, że to mówię szczególnie naszych ziomów, możecie sobie nie do końca zdawać sprawę, ile luby ma noży, ile ma latarek lub multitooli. Później wyjaśnię, co to jest i dlaczego to też jest dobry prezent. Ale y, literaturę możecie podpatrzeć, bo pewnie gdzieś stoi na regale nieukryta pod łóżkiem. Stary Wspaniały Świat wydaje genialne książki, tłumaczenia starych książek. Jest kilka pozycji o bushcrafcie, są też anglojęzyczne, jeszcze się chyba uda zamówić tak, żeby dojechały w razie, jeżeli jest taka potrzeba, więc literatura to jest zawsze dobry pomysł, można podpatrzeć, co ma i uzupełnić kolekcję książek. Albo kupkę wstydu, to zależy, czy czyta, czy nie. Oprócz książek ze Starego Wspaniałego Świata, które się przewijały najczęściej, też bardzo często pojawiała się ochota na posiadanie i przeczytanie książek Navala, więc te też polecamy, bo to też może być dobry pomysł. Jest jeszcze jeden atut ekwipunkowiczów, ponieważ jako jedni z niewielu cieszą się ze skarpet, więc jeżeli chcecie wydać około pięćdziesiąt złotych, to możecie zaopatrzyć ekwipunkowicza na przykład w dobre, ciepłe skarpety z wełny merynosa albo z alpaki. To jest zawsze dobry pomysł, szczególnie jeżeli włóczy się też poza sezonem letnim. Bardzo dobrym pomysłem jest krzesiwo. Krzesiwa się zużywają. Jeżeli ma krzesiwo, które już wygląda trochę jak, bardziej jak ósemka niż jak pręt, to krzesiwo magnezowe też jest dobrym pomysłem. Zawsze dobrym pomysłem jest czapka. U nas w naszej branży najczęściej spotyka się faktycznie, jeżeli mówimy o takim ekwipunku zimowym, wełnę merynosa, więc czapka z merino to, to też jest dobra opcja. Bardzo dobrym pomysłem też jest spork. Spork to urządzenie, które jest połączeniem łyżki i widelca. Zazwyczaj używa się plastikowych, które po pierwsze się gubią, po drugie się łamią, po trzecie łamią się bardziej, jeżeli są używane w zimę. A są sporki tytanowe, więc powiedzmy od tam trzydziestu do pięćdziesięciu złotych możecie go wyposażyć na przykład w tytanowego sporka. Tytanowy spork jest droższy, ciężko go sobie kupić samemu, bo zazwyczaj szkoda kasy.
A to, że jest droższy, powoduje, że się bardziej na niego uważa i się nie zgubi i nie pęka, jak jest zimno. To jest dobry pomysł. Z takich edecowych rzeczy jeszcze codziennego użytku bardzo często przewijają się ostrzałki podręczne, takie kieszonkowe. Jeżeli na przykład y, twój kochany narzeka, że nie ma sobie czym w terenie podostrzyć noża, to może to jest akurat dobry pomysł, żeby, żeby wyposażyć go w taką ostrzałkę. Coś, co będzie jednocześnie w tematyce leśnej i w tematyce zimowej, to skórzane rękawice. Za mniej niż pięćdziesiąt złotych, czasem sporo mniej, możecie go wyposażyć w skórzane robocze rękawice, a że idzie zima, a rękawice nieocieplane są bardzo nieprzyjemne w użytkowaniu podczas zimnych wieczorów, na przykład przy pracy w drewnie czy przy przerabianiu opału, to ocieplane rękawice skórzane, które na przykład myśmy z Grześkiem ostatnio zamówili za dwadzieścia złotych i pięćdziesiąt groszy z Allegro, zrobią robotę, będą naprawdę dobrym prezentem. Nie dość, że będą fajne, nie dość, że będą bezpieczne, jeszcze będą do tego ciekawie wyglądać, jak już się zaczną zużywać i jeszcze do tego będą praktyczne. Następnym pułapem są prezenty do stu złotych i tutaj ekwipunkowicze oczywiście również nie byli jednomyślni, ale mamy też kilka ciekawych propozycji. Do stówy bardzo często przewijają się też termosy i naczynia, bo dobrze jest mieć termos taki, który jest uczciwy, nie taki, który trzyma ciepło tyle samo co kubek termiczny z rynku, tylko trochę dłużej. Dobry termos potrafi trzymać kilkanaście godzin gorący napój w środku, więc termos to też jest dobre rozwiązanie, szczególnie na przykład dla turystów górskich, szczególnie dla włóczykijów, którzy jadą sobie na przykład na cały dzień, ale bez nocki. Dla fotografów to jest idealna opcja. Dobry termos z gorącą kawą, który wytrzyma do wieczora, to jest naprawdę super pomysł. Sam chciałbym dostać dobry termos. Do stówy pojawiają się też pomysły pod tytułem zapalniczka benzynowa Zippo. Bardzo dużo ekwipunkowiczów ich używa, bardzo dużo ekwipunkowiczów je kolekcjonuje, więc jeżeli na przykład nie ma, to może mieć. Koszt to pewnie około siedemdziesiąt złotych w górę. Może mieć kilka, może mieć różne. Jeżeli się uprzecie, to jest jeszcze czas, żeby załatwić na przykład Zippo z, nie wiem, oryginalnym grawerem. Przewijają się też i dublują się pomysły pod tytułem nerka, chociaż to dosyć indywidualna sprawa i ciężko kupić komuś pewnie nerkę, ale może będziecie umiały skonsultować, albo może jesteście na tyle przebiegłe, że wydusicie od niego informację, że się nie zorientuje, że właśnie o to pytacie, więc nerka to dobry pomysł, latarka to też dobry pomysł, najczęściej przewijają się Olighty i Feniksy. Bardzo często w listach do Świętego Mikołaja od ekwipunkowiczów przewijają się kuchenki, zarówno kuchenki gazowe, które też w tym budżecie spokojnie kupicie, jak i kuchenki na paliwo stałe, czyli takie składane kuchenki na drewko, które u nas mają określenie kuchenka biedaka. I też można spokojnie je poniżej stówy kupić. Do stówki można też wyposażyć włóczykija w kubek tytanowy z pokrywką. Kubek tytanowy jest super, bardzo wielu osobom zastępuje cały zestaw naczyń, więc kubek tytanowy z pokrywką też poniżej stówy, albo koło stówy, albo ciut powyżej stówy, zależy jak się trafi, jak się uda Wam znaleźć. Z prezentów do stu złotych bardzo często pojawiał się też temat piły składanej. Za siedemdziesiąt kilka złotych kupicie włóczykijowi Bahco Laplandera. Nie chciałbym, żeby mnie ktoś posądził o to, że jestem szowinistyczną świnią. Demografia podpowiada, że powinienem mówić do kobiet, O ich mężczyznach. Więc jeżeli gdzieś jest odwrotnie i jesteś facetem i twoja żona albo twoja narzeczona, która włóczy się po lasach, właśnie ten film ci włączyła, to sorry, jesteś w mniejszości. Nic się nie stało, ale może powinniście spróbować to robić wspólnie. Ostatnim pomysłem do stówki jest kompas. Kompas, tylko że nie byle jaki kompas, bo kompasy bywają bardzo różne i niestety trafiają się na rynku kompasy, które są badziewne. Jak się położy kilka sztuk obok siebie, to każdy pokazuje co innego. Natomiast na przykład Silva robi kompasy uczciwe. Do stówy pojawiają się też foldery. Folder to nóż składany. Nie można mieć za dużo noży, więc wystarczy popatrzeć na to, jakie ma, jakich używa i uzupełnić o coś innego. Do stówy można kupić Sanrenmu, do stówy można kupić na przykład Landa, do stówy można kupić, koło stówy można kupić na przykład Cold Steela, Workingmana, yy, można kupić Kabara Doziera, jest tych folderów trochę, też jakieś propozycje wrzucimy w opis, żeby było łatwiej, szczególnie osobom, które te nazwy wydają im się jak imiona Transformersów. Przejdźmy płynnie do prezentów w pułapie około dwieście złotych. Najczęstszym pojawiającym się tematem w prezentach do dwustu złotych jest bielizna termoaktywna. Zarówno z Merynosa ciepła, może być z Microstretcha. Są nawet polskie marki, które robią bardzo fajną bieliznę termoaktywną, więc jeżeli nie macie pomysłu, macie wolne dwie stówy na prezent, to spoko, zestaw góra i dół to jest bardzo dobra opcja. Albo tylko góra, bo jak wiadomo, mężczyźni chodzący do lasu od pasa w dół są stalowi i tam im jest bardzo rzadko zimno, ale koszulka z długim rękawem z wełny merynosa jest zawsze spoko i zawsze robi różnicę. Bardzo często przewijają się scyzoryki. Scyzoryk to jest kolejny temat. Muszę Was uprzedzić o jednej rzeczy. Jak będziecie sprawdzać ceny scyzoryków, to może okazać się, że one delikatnie odbiegają od tego, co usłyszałyście ostatnim razem, jak pojawił się w domu nowy scyzoryk. Te ceny się wahają, to nic dziwnego. Teraz one na pewno są dużo wyższe niż poza sezonem. Jeżeli mówi, że kupił Victorinoxa za trzydzieści złotych, to najprawdopodobniej tak właśnie było. Za dwie stówy można kupić całkiem przyzwoity folder, tak jak już wcześniej wspominałem, nóż składany. Na przykład Rata jedynkę, który jest takim symbolem, jednym z naszej branży. Jeżeli na przykład podpatrzycie, że nie ma czegoś, co ma napis Ontario Knife albo Rat jeden na głowni, czyli na tym ostrym, to może na przykład Rat jeden jest dobrym pomysłem. Kilka folderów też w tych granicach zaproponujemy, które, które są spoko, które nie będzie wstydu i na pewno się ucieszy. Z nożami jest analogicznie jak ze scyzorykami. Też ceny się wahają, też można je kupić w bardzo dobrej cenie, na przykład od znajomego, albo można pożyczyć, albo dostać na testy. To wcale nieprawda, że składany nóż potrafi kosztować pięćset czy tysiąc złotych. To zazwyczaj po prostu poluje się na okazję.
Często przewijają się też latarki czołowe, bo latarka czołowa też, jeżeli jest jedna, to jak się pojawi druga, inna, to wcale nic złego, bo można na przykład y, zmienić zasilanie. Albo można mieć mniejszą i lżejszą na krótsze wypady i dużą na duży akumulator, która wytrzyma dłuższe wycieczki. Oprócz tego do dwóch stów można już się zaopatrzyć na przykład w multitoola. Multitool to jest nic innego jak składane kombinerki z dodatkowymi narzędziami zazwyczaj. Za dwie stówy kupicie na przykład Leathermana, który ma dwadzieścia pięć lat gwarancji i spoko. Victorinoxa multitoola nie kupicie w tych pieniądzach, ale na przykład mniejszy, mniej wyposażony Leatherman zrobi robotę bardzo dobrze, będzie na pewno dobrym prezentem. Jeżeli macie wątpliwości, to popatrzcie, jakiego multitoola używa. Zazwyczaj nazwa modelu jest napisana na rękojeści i po prostu można pomyśleć, żeby jego kolekcję uzupełnić o inny model. Jak ma większego, to kupcie mu mniejszego. Jak ma mniejszego, to kupcie mu większego. Jak ma z piłką, to kupcie mu z nożyczkami. Nie będzie zawiedziony, gwarancja. sto procent no scam. W budżecie około dwieście złotych też na przykład nabędziecie dla swojego ukochanego piłę Silky. To jest taka legenda wśród pił składanych, która naprawdę robi wrażenie, więc jeżeli chcecie wydać trochę więcej, zazwyczaj nam też ciężko wydać taki budżet na piłę składaną, to może to jest dobry pomysł. Najprawdopodobniej sam sobie tego nie kupi, ale jak dostanie, będzie się cieszył na sto procent. W prezentach do dwustu złotych też przewija się bardzo często hamak, ponieważ nasza społeczność uwielbia spać w hamakach, więc jeżeli na przykład marudził, że nudzi mu się spanie na glebie, to może warto byłoby przemyśleć zakup hamaka. Hamak jest dobrym pomysłem i hamak spowoduje, że będziecie miały trochę częściej na przykład spokój w weekend. To też jest jakaś wartość dodana, tak myślę. Ostatnie dwa typy. Pierwszy to koszt, dokładnie wiem, bo ostatnio sam kupowałem, sto sześćdziesiąt dziewięć złotych kosztuje dobry filtr do wody. Jeżeli jeździ gdzieś i boicie się, że wróci do Was struty, to wyposażenie go w filtr do wody dobry będzie naprawdę dobrym pomysłem. To jest prezent uniwersalny, to jest prezent na lata, jeżeli nie zgubi, to raczej go nie zepsuje i będzie dużo bezpieczniejszy w terenie, co jest dobrym pomysłem, chyba że nie chcecie, chcecie się go pozbyć, wtedy mu nie kupujcie filtra. I ostatni też pomysł zasugerowany przez ekwipunkowiczów, przewinął się kilka razy i uważam, że to też jest świetny pomysł. W linkach do sklepów znajdziecie link do sklepu laplander kropka p l. W Laplanderze są zestawy do samodzielnego montażu noży. Jeżeli marudzi, że chciałby nietypowy nóż, że chciałby nóż ręcznie robiony, ale go nie stać albo nie chce wydawać kasy, to mu kupcie zestaw. W zestawie będzie już gotowe ostre, będzie materiał na rękojeść, czasem nawet jest chyba też materiał już od razu na pochwę, co sprawi, że po pierwsze przestanie marudzić, nie, nie przestanie marudzić, bo będzie marudził o kolejny nóż nietypowy, ręcznie robiony, inny, ale przez chwilę może będzie spokój, poza tym może będzie siedział w warsztacie albo w piwnicy i będzie spokój. Ostatnim pułapem jest pułap pięćset złotych, czyli jeżeli ktoś ma duży budżet albo nie wiem, na przykład wyjątkowo sobie ekwipunkowicz zasłużył na gratyfikację od świętego Mikołaja, Może tak jest, może, może, może tak właśnie się stało. Często przewijają się pytania i potrzeby związane ze spodniami. Dobre spodnie do lasu to naprawdę jest podstawa. Podlinkuję Wam dwie takie firmy, które są spoko i są popularne i są dobre. Sami ich używamy. Jedną z nich jest firma Pinewood, szwedzka firma, która robi naprawdę dobre spodnie. Używamy ich od lat i naprawdę nic się z nimi nie dzieje. Druga to popularne nasze polskie Helikony, które też y, znajdziecie w kilku modelach. No, problem jest taki, że trzeba znać dokładnie wymiar, więc trzeba będzie to pomierzyć, bo w rozmiarówkach i jednych, i drugich idzie się pogubić. Wiem to z doświadczenia. Ale to jest dobry pomysł i spodnie do lasu, takie, które będą mogły być używane i nie rozlecą się przez pół roku, to, to naprawdę dobra opcja. Z tych droższych rzeczy też bardzo często przewijają się przez marzenia ekwipunkowiczów, na które żal wydaje się swoje pieniądze i jak się dostanie taki prezent, to na pewno będzie człowiek zadowolony, mimo że sam by sobie tego nie kupił. To jest na przykład dobry materac turystyczny, na przykład Thermaresta. W takich właśnie granicach pięciuset złotych możecie wyposażyć ekwipunkowicza w naprawdę dobry materac dmuchany, który jest lekki, mały po zwinięciu i nie popsuje się od razu zawór i nie od razu zrobi się w nim dziura i nie będzie trzeba spać na flaku i go wyrzucać do śmieci. Często pojawiają się też pomysły związane ze śpiworami. Śpiwór na okres zimowy, dobry śpiwór to często duży koszt i też często ciężko wydać swoje ciężko zarobione pieniądze, a jeżeli jest okazja, to może warto. Tylko że to są takie prezenty, które wymagają tak naprawdę konsultacji, bo tego jest tyle i preferencje osobiste są na tyle różne, że warto byłoby go przynajmniej jakoś podpytać, jakie ma preferencje o komforty temperaturowe, bo nie znając się na tej branży można popełnić błąd. Bez sensu wydawać głupio pięćset złotych, to szkoda po prostu pieniędzy. Pojawiają się też oczywiście pomysły o nożach custom, czyli nożach ręcznie robionych na przykład przez polskich nożerobów. Problem jest tego typu, że zostało mało czasu. Ale na przykład wchodząc na grupy handlowe, podlinkuję Wam naszą grupę handlową taką, na której się wymieniamy, kupujemy, sprzedajemy, tam też nożeroby wrzucają swoje produkty, które mają dostępne od ręki, wtedy jest szansa, że się wyrobicie i nóż przyjdzie przed świętami do Was, bo zamówić raczej się już w tej chwili nie da tak, żeby był gotowy przed świętami, niestety. W tym najwyższym budżecie przewijały się też bardzo często plandeki i hamaki ze zintegrowaną moskitierą. Temat spania w hamaku, pod plandeką i w underkilcie. Underkilt to jest taki półśpiworek, który się podwiesza pod hamakiem, to jest temat rzeka i tutaj też można coś z tym fantem zrobić. Jeżeli na przykład narzeka, bo ma kiepską plandekę, to można przemyśleć i kupić mu plandekę na przykład od Lesovika, albo od Wydry, albo od Didi. Tych firm też jest kilka. Jeżeli już ma plandekę i ma hamak, ale narzeka, że w zimę nie może spać, bo mu jest zimno w dupkę, bo plecy, bo karimata mu wyjeżdża z hamaka i tak dalej, i tak dalej. Dobrym pomysłem będzie underkilt, czyli właśnie ta ocieplina pod hamak. To jest koszt od dwustu paru do pięciuset, a nawet do tysiąca, jeżeli myślimy o puchówkach, więc w zależności od budżetu. Underquilt to jest też zawsze dobra opcja, szczególnie jeżeli włóczykij uwielbia spać cały rok w hamaku. Przewijały się też noże składane bardzo często, aż się zdziwiłem, bo bardzo często pojawia się nazwa Benchmade Griptilian. To faktycznie jest jedna z ikon takich noży składanych. On jest poniżej pięciu stówek kosztuje, jest wykonany z dobrej stali, jest lekki, jest bardzo przyzwoitym, bardzo, bardzo przyzwoitym nożem, więc jeżeli na przykład jeszcze nie ma Benchmade'a w swojej kolekcji, albo chciałby mieć wreszcie porządny nóż do noszenia na co dzień i używania, to Benchmade Griptilian jest dobrym pomysłem. Poza tym przewijały się też dobre siekiery. Siekiera to jest kolejny problem, ponieważ jest y, mocno indywidualna, ale toporek około siedemset osiemset gramów albo siekiera na takim stylisku, czyli trzonku, yy, powiedzmy siedemdziesięciocentymetrowym, która będzie ważyła kilo, kilo dwieście, to jest dobra opcja. Często przewijają się yy, nazwy firm. Hultafors jest trochę tańsza, Gransfors jest trochę lepsza, ma większą renomę może, ale jest niestety trochę droższa. Trzeba się liczyć z wydatkiem trochę po, powyżej pięciuset. Między czterysta sześćdziesiąt a sześćset złotych kupicie siekierę Gransforsa. Ostatnimi dwiema rzeczami to y, zegarek Casio G-Shock, bo w naszej branży jest chyba najpopularniejszym takim elementem, czyli jeżeli ktoś jest edecowiczem, chodzi do lasu i tak dalej, i tak dalej, to albo używa Garminów, tych takich nawigacyjno-sportowych zegarków, albo używa G-Shocków, to też. I G-Shocków też nigdy, przynajmniej w moim przekonaniu, nie można mieć zbyt wiele, więc wystarczy na przykład, jeżeli już ma, to wystarczy podpatrzeć model i kupić mu inny. Jeżeli jeszcze nie ma, to na pewno się ucieszy, a G-Shocka można kupić już tam od powiedzmy trzystu złotych w górę. Górna granica jest bardzo daleko. I ostatnią rzeczą, o której też chciałem wspomnieć, tego ekwipunkowicze nie mówili, ale uważam, że jest to bardzo dobry pomysł, ponieważ też dostajemy bardzo dużo pytań o tą rzecz, to kurtka przeciwdeszczowa. Często jest tak, że się ekwipunkowicze męczą na przykład pod jakimiś ponczami z folii i tak dalej, i tak dalej. Dobra kurtka, lekka, przeciwdeszczowa, oddychająca to jest genialna opcja i to się zawsze przyda nie tylko na wycieczki, nie tylko w góry, nie tylko do lasu, ale również na co dzień. I na przykład w tej chwili za trzysta kilkadziesiąt złotych, trzysta czterdzieści złotych bodajże można kupić jedną z najlepszych moim zdaniem lekkich kurtek przeciwdeszczowych, czyli Marmota Precipa. Myślę, że z dużą dozą prawdopodobieństwa możemy założyć, że kto, coś z tej listy będzie dobrym pomysłem, w zależności od tego, kto jaki ma budżet. Dobrze jest prześwietlić sprzęt, byle nie za dokładnie, co tam ma, czego tam nie ma w tym plecaku, jednym, drugim, trzecim, piątym, w jednej, drugiej, trzeciej szafie, pod komodą i za łóżkiem. Tak, znamy to z autopsji. Nie ma sensu dowiadywać się, ile kto tak naprawdę ma noży, latarek czy multitooli. Po co komu to wiedzieć? Poza tym nigdy nie można mieć wystarczająco. I to by było na tyle. Cieszę się, że wytrwałyście i wytrwaliście do końca tego odcinka. Doceniamy ekwipunkowicz, który pewnie gdzieś tam siedzi w łazience albo coś też to pewnie to...
Y, ostatnim prezentem jest nerw. Ostatnim prezentem jest nerw, bo każdy mężczyzna powinien mieć przynajmniej jednego nerfa. Zabijecie.
<laughs> Chyba nie.
Dziękujemy za uwagę. Do widzenia.